Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Ghost, a jest to taki króciutki filmik informacyjny, czemu na razie nie ma odcinków. Otóż, jak pamiętacie, miałem zamiar nagrywać serię z Mount & Blade Warband i moda z Anno Domini 1257. I mam bardzo ambitny pomysł po prostu, jak to zrobić. Mam już w umyśle, jak to będzie wyglądało. Jeżeli mój końcowy produkt, że tak się wyrażę, będzie tak, jak sobie to wyobrażę, to mam nadzieję, że wam się spodoba. Ale z tego powodu i również z tego, że staram się jakoś polepszyć swoje audio z filmów, ponieważ no, staram się wycisnąć z mojego szajsowatego mikrofonu, który kosztuje, nie wiem, z 20 zł, wycisnąć jak najwięcej, tak więc mam nadzieję, że mi się to uda. I mam jeszcze troszeczkę zapasu filmów, tylko niestety zapomniałem ich zrenderować. A wielka żałoba. I następna informacja. Dnia 24 lipca, czyli to jest czwartek, wyjeżdżam na wakacje, tak. Jadę na teren wroga moje, proszę państwa, na teren wroga walczyć za katolicyzm, chrześcijaństwo, lecę do Turcji. Lecę do Turcji i nie będzie filmów. Nie wiem jak długo, możliwe, że do końca sierpnia nie będzie filmów, ale postaram się jakoś jeszcze wrzucać. Mam nadzieję, że tą swoją rezerwę, którą mam w tym momencie, przerzucę na konto i będę wam tylko codziennie udostępniał jakiś film. Tak, że ten. Czyli do czwartku powinno się wam ukazywać jakieś filmy, a później już niestety przejdę w stan hibernacji. Moje konto przejdzie w stan hibernacji, takie tymczasowe. Tak. Coś jeszcze chciałem wam powiedzieć? Tak, postaram się jeszcze dorzucić jakieś fajniejsze motywy do moich filmów, to znaczy wkładać w nich trochę więcej pracy. I jak teraz mam, to będzie moja trzecia seria, to postaram się jeszcze jakąś następną, kolejną serię wrzucić, nie wiem, może coś z FIFA, może FIFA 11, bo tylko to mam najnowszą na <laughs> kompa, może zobaczymy. Tak więc coś, to tyle. Jak ktoś chce ze mną pograć w StarCrafta, to ja z chęcią, <laughs> wiecie. Dobra, no to cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ta mała garść informacji wam się przyda i nie będziecie mnie hejtować, że o, wrzucasz filmiki, a później już ich nie wrzucasz. Tak. No to mam nadzieję, że wytłumaczyłem wam po troszkę, o co chodziło. No i miłych wakacji, trzymajcie się, narka.